Witajcie tak z tej strony. Ale się zmałam, słuchajcie. Mamy dzisiaj środę, my miałyśmy superwizję z dr Grycman. Wiele nowych takich rzeczy, nowego spojrzenia na komunikację alternatywną. I dużo też nowej pracy, ale to dobrze. Dobrze, że jest nad czym pracować i dobrze, że jest kto z nami pracować. Teraz dziewczyny trochę się bawią. Wrzuciłam im takie kulki od kwiatów. Wiecie, te takie do kwiatków, co rosną. A ja będę działać teraz sobie w kuchni, zrobię jakiś obiadek, no i ogarnę tutaj dom, bo cały czas nie mamy tego odkurzacza. Zamówiłam, ma dzisiaj przyjść. Zobaczymy, co to za sprzęt nam dzisiaj przyjdzie. No i tyle, słuchajcie, ja się biorę za obiad, a dziewczyny tutaj się bawią. Hej, witajcie jeszcze tak. Obiadek się gotuje. Mamy brokuła, makaron i trochę boczusia tam podsmażę, dodam. Będzie taki brokuł z makaronem i troszeczkę boczusia. Szybki obiadek. Już mi ten makaron na marginesie wykipiał. O, kochany mój makaron. Ja ostatnio jakoś na te z Biedry mi się rzuciło <laughs> te makarony. Ten jest akurat z grochu. Ale teraz wracając do tematu, będziemy robić drożdżówę. Co tam, Lusia? Drożdżówę taką kryzysową. Czyli Lusia nie chlap. Dziewczyny dalej siedzą w tej wodzie. Ale wracając do drożdżówy. 500 gram mąki, 200 ml mleka, 40 gram drożdży, z czego ja dam suchych na oko, 3 łyżki cukru, 50 gram masła i jajko. I to wszystko mam zamiar wrzucić do miksera, wymieszać i będzie ciasto drożdżowe, takie kryzysowe ciasto drożdżowe. No i tyle, słuchajcie, działamy.
Lusia? Lusiu, zobacz. Idziemy do toalety.
Toaleta.
Lusiu, toaleta, koniec. Gdzie ty byłaś?
Jeszcze. Koniec.
Koniec. A gdzie teraz byłaś?
Toaleta.
Toaleta, koniec. Super. Ojku, już jestem. Ojku, wiecie co, jakoś nie ogarniam dzisiaj systemu, nie wiem, mam jakiś taki ciężki dzień. Albo mi się coś wyleje, albo mi się coś po prostu rozwali, <laughs> wykipi. Jest taki dzień niełatwy. Psika to? Psika, dobra. To później. Co będziemy robić? Będziemy, tak jak powiedziałam Wam, naoglądałam się tych warsztatów plastycznych, cudów wianków na kiju. Podobają mi się te różne takie rzeczy właśnie manualne, które można robić z dziewczynami. I tak, będziemy malować, to jest zwykłe pazłotko, będziemy je malować mazakami, zwykłymi, słuchajcie, mazakami, takie jakie macie w domu. Spryskamy to wodą i przyłożymy. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Na tych warsztatach to wychodziło. No, więc wytestujemy, czy to wychodzi, czy nie, <laughs> czy oglądać te warsztaty dalej, czy nie, bo muszę powiedzieć, że nie dooglądałam do końca, bo już nie miałam czasu, ale dooglądam. Lusiu, teraz uwaga, uwaga. Lusia robi.
Lusia robi.
Lusia robi. Spokojne rączki. Lusia robi. Będziemy pracować. Będziemy robić obrazek na pazłotku. Spokojne rączki. Będziemy się bawić razem.
Wspólna zabawa.
Ale tym razem
Lusia czeka.
Lusia czeka, a Asia robi.
Asia robi.
Asia robi. Lusia czeka. No.
Uwaga, uwaga, Asia, będzie malowanie.
Malowanie.
Malowanie, będziemy malować. Będziemy malować. Lusia czeka, a Asia robi. Hej, witajcie. Wieszam wiadro. Tak sobie tutaj luknę przez okno. Sąsiedzki monitoring, nie? <laughs> Nie, żartuję. Przywiązuję wiadro do naszego tutaj tasiemki i będziemy tutaj wrzucać jabłka. Chodzi mi też o taką aktywność, żebyśmy mogły to zrobić po prostu razem. Łucja i Asia, żeby mogły coś porobić razem. Jesteśmy właśnie na świeżo po tej superwizji z dr Grycman i też jakby no pewnych rzeczy się nie da połączyć, ale ja trochę <laughs> chciałabym, żeby dziewczyny też się bawiły tak razem, nie? Razem ze sobą. No i wiadomo, że są intelektualnie na różnych poziomach, ale to nie oznacza, że no nie wiem, że wszystko trzeba robić oddzielnie i każda musi mieć inny tor. No jakąś tam część wspólną można znaleźć, chociaż niewielką, i myślę, że właśnie w ramach zabawy no, w ramach zabawy to będzie ok. Na takiej wysokości będzie ok. Do tego powrzucamy, może nawet trochę wyżej. To od razu i rehabilitacja. Normalnie 10 w jednym będzie. Ok, tutaj wiążę, tutaj mam te owoce z Action. Te jabłka, gruszki, one są w ogóle fajne bardzo, bardzo one mi się podobają. Są w sensie fajne, no podobają się w sensie, że wyglądają jak żywe, nie? O. Może to sobie jakoś się rozdzielimy, podzielimy, no zaraz coś wykombinuję. Mama jest, już.
Hej, witajcie. Jest czwartek? Jest czwartek. Jezu, Lusia. Lusia testuje nowy odkurzacz. Jeśli chodzi, słuchajcie, o odkurzacz. Sorry, że tak będę ten, ale muszę smażyć naleśniki. Więc Lusia testuje odkurzacz. <coughs> Ja też już go testowałam i odkurzacz jest super. Naprawdę jest w porządku. <coughs> Jejku. Jedyny minus tego odkurzacza to jest taki, że on ma bardzo mały pojemnik na śmiecie. Tak? Na te wszystkie kurze pyłki i trzeba będzie go często czyścić. To jest minus. Poza tym minusów nie znajduję, dobrze ciągnie. Tych szczotek tam ma w zestawie 3 i tak się używa zazwyczaj jednej. Jest mały, lekki, a i ma taki dość spory kabel, bo w tamtym co miałam, to nie starczał nam kabel i musiałam przyłączyć gniazdo. A tutaj starcza. Więc super.
Lusia, nie włączaj tego. Takie mamy melodie. No, więc tyle o odkurzaczu. Jak Wam się popsuł, to naprawdę jest warty swojej ceny, bo nie kosztował dużo, 400 zł, więc warty swojej ceny, godny polecenia. Lusia, zobaczymy, jak długo przeżyje. Lusia, nie chcę dawać, wiecie, Lusi za bardzo tego odkurzacza, bo chcę, żeby posłużył nam jak najdłużej. A teraz smażę naleśniki. Dzisiaj na obiad mamy zupę kalafiorową z dziewczynami. Zupa jest z lodówki, ze słoika. Zazwyczaj robię tak, że gotuję więcej, potem do słoika i zakręcam, jak jest jakiś problem czasowy i nie mam czasu czegoś ugotować, to wtedy mam, zużywam to na bieżąco i tyle. O Boże. Co dalej? Nie wiem, a miałam powiedzieć, tak, miałyśmy superwizję dotyczącą Asi. Jest trochę zmian w Asi książce komunikacyjnej, więc ja cały właśnie przedpołudnie siedziałam z tą książką, żeby tak na świeżo, wiecie, wszystko zrobić. I się cieszę z tego, że mi się tam udało zrobić. Jak będą jakieś poprawki, to oczywiście z chęcią się do tych poprawek dostosuję. Wszystko... Łucja! Nie szuraj tak. Wszystko dla dobra Asi. W ogóle jestem zachwycona tą superwizją. Pierwszy raz na tej superwizji była właśnie nauczycielka Asi, pani Edytka. I też się bardzo cieszę, bo pani Edyta nie musiała tu być, wiecie, są wakacje. A mimo wszystko do nas przyszła i no i bardzo, bardzo dziękujemy pani Edycie za to, że się tak angażuje, tak, że no, przede wszystkim ma na uwadze dobro Asi, więc to jest niesamowite. No pani Mariola tak samo, tak, łączyła się z nami. Chociaż też, no tak naprawdę, no, nie musiała, więc świat jest bardzo miły, aż człowiek nie wie, co ma powiedzieć, że są wokoło mnie tacy dobrzy ludzie, którzy chcą właśnie pomóc. I są naprawdę wsparciem. No nie wspominając o doktor Grycman, która zawsze ma dobre pomysły i przede wszystkim dostosowuje system do dziecka, a nie dziecko do systemu, tak? Bo to też się zdarzało często, gęsto, jak chodziłam z Asią na inne terapie, że tak, bo taki jest system, tak ma być. No, wytłumaczcie Asi, że tak ma być, nie? <laughs> Więc super, naprawdę jestem zachwycona tymi superwizjami. No, co no? Co się stało? Odkurzasz? Dobrze ci się odkurza? Tak czy nie? A może już starczy?
Starczy już? Lusiu? No, a tak ogólnie to słuchajcie, na naleśniki chyba każdy ma swój przepis, tak jak na pierogi. Ja robię tak, jak widzieliście, na mące orkiszowej. Daję taki bardzo pełny kubek mąki orkiszowej. Pełny kubek mleka. Do tego 2 jajka. Tak z łyżeczkę cukru trzcinowego, szczyptę soli. No i tyle. Mieszam, smażę. Przewracam, nic mi nie przywiera. Patelnię mam taką, wiecie, wysmażoną już naleśnikową <laughs> swoją starą. I tyle, chyba to jest cały przepis. Chociaż myślę, że pewnie na naleśniki każdy z nas ma swój ulubiony przepis. Jak macie jakieś ulubione przepisy na naleśniki, to może po prostu napiszcie. Ja z chęcią wytestuję coś nowego. Ja ogólnie lubię nowości, więc bardzo Was zachęcam. Śmiało piszcie, jeżeli macie jakiś przepis na naleśniki, piszcie albo linkujcie. Proszę bardzo. To śmiało piszcie, linkujcie, a ja to wykorzystam. Właśnie rozdeptałam jagody. Lusiek. Lusiek mnie stresuje dzisiaj. Od rana. Lusiek jest łobuz, dzisiaj od rana mnie stresuje.
Hej, witajcie, tak? Właśnie zaczęło padać, nie widać tego może w telefonie, w kamerze, ale pada. Ja tak się dziwnie jakoś czuję, właśnie patrzę, a tu zaczęło padać, już wiem dlaczego. Przyszłam tu do dziewczyn i będziemy sobie to, co zdążymy, to zrobimy, bo dzisiaj taki szalony dzień. Mam tu jakieś karty pracy podrukowane. Tutaj takie, ale to mogą być każde górskie, każdy obrazek z górami, tak? Zobaczymy, co nam się z tego uda zrobić, co nam się z tego uda wymyśleć. Trochę jestem dzisiaj zmęczona. Intensywny kolejny dzień.
Hejka, wzięłam papier śniadaniowy, tak pomyślałam właśnie o jakichś gazetach, ale nigdzie nie mogę znaleźć gazet u nas w domu.
No ale co zdążymy, to zrobimy.
My po prostu nie kupujemy gazet, a przydałaby się właśnie do tego gazeta. No ale jak nie ma gazety, to będzie papier śniadaniowy. Jeszcze jakieś bruknęłam rzeczy. <coughs> Będziemy rozcinać na pół i wklejać do zeszytu. Ale póki co <coughs> mamy obrazek z górami. Więc tak, gnieciemy papier. Gnieciemy papier i będziemy go przyklejać do kartki. Po prostu. O tak, dobrze. No dobrze, bardzo ładnie. No jeszcze pogniecamy.